Witam. Na początku mojego bycia konferencjerem nie bardzo wnikałem, czy ludzie mnie słuchają, czy nie. Uważałem, że konferencjer jest od tego, żeby mówił, a nie od tego, żeby ludzie go słuchali. Ale pewnego razu posłuchałem samego siebie, bo wcześniej jakoś tego nie robiłem, i przeżyłem szok. No ja się teraz otrząsnę z tego szoku, bo ja zawsze jak mi się przypomina, to ten szok wraca i po czołówce powiem wam, co się stało. A zatem szok przeżyłem na targach spożywczych. Jeśli ktoś nie był, to taka drobna informacja. Targi spożywcze to jest taki spęd, na który przyjeżdża gruby facet z makaronem, przychodzi baba z przetworami, uwodzicielski, czarujący sprzedawca aromatyzowanych mieszanek kawowych. Zawsze są takie niunie w krótkich spodenkach, które polewają wódkę, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w tym wszystkim, w tym całym zamieszaniu jestem jeszcze ja i opowiadam o tym, co jest w promocji, a wtedy w promocji jest wszystko. Więc krótko mówiąc, przez osiem godzin nawijam monolog, który brzmi mniej więcej: uwaga, uwaga, drodzy Państwo, makarony w promocji, kolanka, świderki, świderki, dziadziunia, kolanka, babuni. Do każdych kolanek babuni polecamy temperówkę do warzyw gratis, a jeśli ktoś kupi pięć świderków dziadziunia, dostanie jeszcze fartuch, ewentualnie mm, stację do siekania warzyw albo futerał na pomidora. I tak mówię, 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 nie słucham tego, co mówię, bo gdybym słuchał, no właśnie, wtedy po raz pierwszy posłuchałem tego, co mówię i pomyślałem sobie, kurde, co ja mówię? Przecież to są jakieś e, straszne rzeczy, od których idzie zasnąć. Naprawdę, zacząłem zasypiać od własnego gadania. Poszedłem nawet do tych e, niuń w krótkich spodenkach, żeby mi coś tam polały na e, obudzenie się, ale to wiadomo, że to tak nie działa. Poszedłem do uwodzicielskiego e, aromatyzatora kaw, też mi polał i też to nie zadziałało. Nawet byłem u baby z przetworami, dostałem ogórka kaszubskiego z chili na miodzie i też nie postawił mnie na nogi. Więc pomyślałem sobie, że żeby przetrwać do końca dnia i do końca następnego dnia, bo takie targi czasem trwają e, dwa dni, a nawet więcej, pomyślałem sobie, że muszę coś radykalnego zrobić. I ten radykalny pomysł okazał się bardzo banalnie prosty. Pomyślałem sobie, że najpierw mnie musi się spodobać to, o czym mówię, żeby to coś miało szansę spodobać się ludziom. A żeby mnie się to spodobało, to trzeba chociaż trochę zachwycić się ogórkami, że trzeba chociaż trochę zainteresować się i wykrzesać energii wokół e, przetworów i wokół mąki, i wokół tego wszystkiego, co się tam sprzedaje. Reasumując, e, brutalna prawda i brutalna odpowiedź na pytanie, co robić, żeby ludzie cię słuchali, jest taka: sam musisz się do tego zapalić, bo ludzie interesują się tym, co mówisz, dopiero wtedy, kiedy wyczują, że ciebie samego to interesuje. No to jeśli zainteresowałem was, to zapraszam za tydzień.